Łączymy się z Białym Domem.
Tylko Domestos skutecznie usuwa brud, na którym rozmnażają się bakterie. Domestos zabija wszelkie bakterie, wirusy i grzyby. Obecny w Polsce od 10 lat w co drugim domu.
Wokół oczu powstają najbardziej widoczne zmarszczki. Dlatego zaufałam L'Oreal Revitalift pod oczy o dogłębnym działaniu przeciwzmarszczkowym i ujędrniającym.
Wzbogacony w nanosomy proretinolu A Revitalift w ciągu tygodnia wygładza skórę wokół oczu i ujędrnia ją. 81% udowodnionej skuteczności w ujędrnianiu. L'Oreal Revitalift pod oczy o dogłębnym działaniu.
Ponieważ jesteś tego warta.
L'Oreal Revitalift. Program przeciwzmarszczkowy na dzień, na noc i pod oczy.
Tak samochodu nie rozgrzejesz. Tankuj ekologiczny olej napędowy Ekodiesel na stacjach sieci Orlen. Tylko do 14 marca każda złotówka wydana na Ekodiesel to aż 3 punkty Witaj.
No co, teraz chcesz przerwać? Jeśli rozmawiałeś przez 12 minut, to następne 12 minut tej samej rozmowy lokalnej dostajesz za darmo. Taką ofertę ma dla Ciebie tylko Telekomunikacja Polska. Już dziś zamów rozmowy za pół ceny TP.
Telekomunikacja Polska.
Czekolada! Jej przepis to słodka tajemnica od lat. Oprócz nas nie poznał jej nikt. Ile serca i troski wciąż wkładamy w ten smak, możesz przekonać się w mig. Alpen Gold. Pełnia smaku czekolady.
Ho, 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 na grzyby by się szło. Ale po co? Przecież jest już pierwszy w Polsce rosół drobiowo-grzybowy. Połączenie grzybów i delikatnego mięsa drobiowego. Od dziś twoje zupy czy sosy, gulasz, a nawet zrazy mają grzybowy smak i aromat. Pycha! Nowy kogutek drobiowo-grzybowy.
Winiary. Dobre pomysły, lepszy smak.
Przyjemnie. Mniej przyjemnie.
Halo?
Przyjemnie. Mniej przyjemnie. Przyjemnie. I to w pełni. Od samego środka środka aż po sam brzeg brzegu puszysty biszkopt, soczysta galaretka i gęsta czekolada to pyszne ciasteczko Bahlsen. Bahlsen. Od przyjemności do błogości.
Breeze Essence przedstawia nowe, niezwykłe zapachy prosto z najpiękniejszych zakątków świata. Indonezyjski kwiat brzoskwini, himalajski kwiat herbaty, karaibska lilia wodna. Naturalne, świeże, delikatne. Teraz w każdym zestawie wtyczka Breeze w promocji. Z Breeze będziesz zawsze spokojna, że twój dom pachnie świeżością. Breeze zapamiętuje zapachy natury. SC Johnson, A Family Company.
Dlaczego warto pić Actimel codziennie? Wszystkich nas chroni naturalna odporność, ale łatwo mogą ją osłabić zła pogoda i zarazki. Dlatego pijmy codziennie Actimel. Actimel zawiera ponad 10 miliardów żywych kultur bakterii L. casei defensis, które naturalnie wzmacniają naszą odporność przeciw zewnętrznym zagrożeniom.
Actimel.
Actimel naturalnie wzmacnia odporność. Działanie potwierdzone naukowo.
W tym pustym na razie studiu trwają ostatnie prace przygotowawcze do premierowego wydania programu Jestem jaki jestem Ring. W niedzielę wieczorem studio będzie pełne gości, a gościem specjalnym będzie oczywiście Michał Wiśniewski. Bądźcie z nami koniecznie. Do zobaczenia.
Jestem jaki jestem Ring. Jutro o 20:30 w TVN.
Gramy!
Kasia i Tomek. Znów kręcą ze sobą.
Co ty gadasz, bajaku? Miasto to jest takie, co są porządni ludzie i zabytki, a u was ani jednego, ani drugiego nie ma.
Ma rację.
Przepraszam, zrobi nam pan zdjęcie?
Oczywiście.
Mamusiu! O Jezu! Waza!
Kasia i Tomek, nowe odcinki. Jutro o 20:00 w TVN.
Utyła, bo ona ma tendencję w ogóle do takiego efektu jojo, mówię ci.
Na serial zaprasza Nescafe.
Prezydent wygłosi tylko